Nowoczesne rolnictwo nie może obyć się bez maszyn. Kombajny, pługi, siewniki i wiele innych to dziś niezbędne narzędzia pracy. W uprawie ważne są precyzja i czas. Każda awaria sprzętu to realne ryzyko opóźnień, a więc i strat. Dlatego w Rolnexie liczy się szybka dostępność szerokiej gamy części do maszyn rolniczych.
W naszej hurtowni stawiamy na dostępność. Dlatego oferujemy ponad trzydzieści tysięcy części i komponentów od sprawdzonych producentów.
To nie tylko szeroki wybór, to konkretna przewaga, która pozwala naszym klientom działać bez zbędnych przestojów. Rolnicy wiedzą, że mogą na nas liczyć, niezależnie od maszyny, sezonu czy sytuacji. Części do maszyn rolniczych to towar specyficzny. Wiele z nich nie posiada kodów kreskowych producentów. W takim środowisku identyfikacja towaru, kompletacja i uzupełnianie braków to prawdziwe wyzwanie, szczególnie w dużym magazynie. Aby mu sprostać, postawiliśmy na sprawdzone rozwiązanie W M S Go by Asseco. Na co dzień już od wielu lat zarządzamy sprzedażą w programie Wapro E R P od Asseco Business Solutions. To nasza baza towaru i procesów. Zdecydowaliśmy się na wdrożenie systemu W M S od tego samego dostawcy, aby usprawnić pracę magazynu. To inwestycja w czas, nasz i naszych klientów. Połączenie tych systemów zrewolucjonizowało pracę naszego magazynu. Pracownicy wyposażeni w terminale radiowe są prowadzeni przez system za rękę, krok po kroku. Podczas kompletacji system pokazuje, gdzie znajdują się potrzebne części, a przy przyjęciu do magazynu, gdzie odłożyć nową dostawę. Dzięki temu kompletacja jest szybka, klient otrzymuje zamówienie bez zbędnej zwłoki, a dane dotyczące stanów magazynowych są na bieżąco dostępne w systemie. Wapro E R P i W M S Go to systemy jednego producenta, więc połączenie modułów magazynowego, sprzedażowego i finansowego przebiegło sprawnie i bez zakłóceń, a samo wdrożenie trwało jedynie trzy miesiące.
Uporządkowany magazyn to nie tylko większa wydajność, to też wyższa jakość naszych usług i solidna baza pod dalszy rozwój naszej oferty.